Jak ważna w twojej piłkarskiej karierze jest reprezentacja Polski?
No bardzo ważne, no zawsze to powtarzałem i będę powtarzał, że dzięki reprezentacji stałem się piłkarzem rozpoznawalnym w całym kraju i, i tą popularność zdobyłem nie przez grę w klubach, tylko właśnie przez grę w reprezentacji. Ale wychodząc na, na Stadion Narodowy, czy mieć możliwość śpiewania hymnu z naszymi kibicami, reprezentować nasz, nasz kraj, no to jest wiel-, wielka duma i życzę każdemu, żeby przynajmniej raz mógł zagrać z orzełkiem na piersi, bo to jest już, to już jest wtedy duże przeżycie, a ja już tego meczu zagrałem ponad dziewięćdziesiąt, więc no z każdym, z każdym meczem jestem jeszcze bardziej zadowolony z tego, co osiągnąłem jako piłkarz reprezentacji Polski.